Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian i witam was w kolejnym odcinku FIFA dziewiętnaście Ultimate Team. Mam nadzieję, że wszyscy najedzeni, szczęśliwi po świętach i na samym wstępie założyłem się. Założyłem się z samym sobą, że do końca tego miesiąca na kanale będzie osiemset tysięcy widzów. Wiem, że jest tutaj dużo osób, które nie kliknęły jeszcze tego magicznego czerwonego przycisku, więc zapraszam do zrobienia tego. Jeśli w tym miesiącu będzie osiemset tysięcy subów, to nie zrobię absolutnie nic, ale będzie to ładny widok, chociaż jestem z wami szczery. <laughs> No niestety nad formą na Orlika jeszcze pracuję, ale wiem, że powtarzam to praktycznie od roku, ale cierpliwość jest cnotą, warto czekać. No i dobrze, w dzisiejszym odcinku zrobimy kolejne S B C, bo jestem chory, bo, bo jestem po prostu uzależniony od tych wyzwań i będzie to Max Kruse, ponieważ jest to karta, która na papierze wygląda całkiem całkiem, jako S P O według mnie idealny, ponieważ sami widzicie tutaj siedemdziesiąt sześć tempo, czyli tak w kit, ale za to dziewięćdziesiąt strzelania, osiemdziesiąt osiem podań, osiemdziesiąt dziewięć dryblingu. Czy ja go potrzebuję? Nie, jednak mam dziwne przeczucie, że ja trafię naprawdę niezłe karty właśnie za, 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 za to, no za to. Okej, na całe wyzwanie wydałem siedemnaście tysięcy siedemset monet, przez to, że miałem kilku zawodników w klubie, uważam to za naprawdę dobry interes, no bo dostaję pół piłkarza, że tak powiem, no i co najważniejsze paczkę, paczkę, z której teraz wpadnie ikona, więc naprawdę jest to interes mojego życia. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś tu fajny walkout zobaczę. Bez ekranów. Messi, Lo Celso. Ale okej. Jak wszystkich powystawiam, to mogę nawet... Czekajcie, ten Zagadou może być coś warty. Tylko tysiąc monet, szkoda. A na przykład ten Kempf, taka niby rzadsza karta, ale też tylko tysiąc, a pan Paul Irola... No najwięcej zarobię na tych srebrnych. Coś wyciągnę z tej paczki. Nie masz takiej tragedii. Myślę, że nawet dziesięć tysięcy, więc... No spoko. Drugie wyzwanie ukończone. Wydałem siedem tysięcy sześćset pięćdziesiąt monet, to dlatego, że większość kart miałem w klubie i wiele z nich jest niewymiennych. Akurat Baumana, ba-, Baumana to ja dawno kupiłem, ciągle go trzymałem. Kramaricia właśnie teraz traf-, kupiłem Demirbaja jakiś czas temu, trafiłem. Tutaj niewymienni, niewymienni, akurat Stones wymienny troszkę kosztował. W ogóle jeśli chcecie zrobić to wyzwanie, to nie róbcie go teraz, bo te ceny jakoś poszły do góry, więc poczekajcie do czwartkowych nagród. No ale w sumie ile ja dałem za tę kartę? dwadzieścia pięć tysięcy. Patrząc na to, że z tamtej paczki będę miał dziesięć tysięcy, to piętnaście i teraz, teraz no właśnie, cała paczka wyzwań, że tak powiem, ukończona. Max Kruse ląduje w naszym zespole, czyli kurczę, karta osiemdziesiąt siedem za jakieś dziesięć tysięcy, uznaję to za dobry interes i myślę, że też coś pokaże na boisku. Jest to pierwsza karta z Bundesligi, gracz miesiąca, którą zrobiłem. Wiem, że nie potrafię złożyć zdania, ale to dlatego, że trochę robiłem to wyzwanie i się zakłopotałem, nieważne. Kruse osiemdziesiąt siedem, zawsze w przyszłości można go wrzucić do S B C, jednak mam nadzieję, że coś tam z ławki pokaże, a może dam mu nawet szansę od pierwszej minuty. Ładna karta, witaj w zespole. Niby szkoda, że Lewandowski nie wygrał tego gracza miesiąca, ale z drugiej strony mamy super kartę za praktycznie bezcen i teraz zobaczmy, czy wyjdę na zero. Jeśli chcę wyjść na zero, to muszę tutaj zarobić jakieś No tak dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy to chyba nawet wtedy byłbym na plus, a więc zobaczmy. Widziałem, jak tutaj ludzie trafiali ikony. Oczywiście nie ja, ja nie dostanę ekranów, ależ się gra na mnie ostatnio obraziła, serio. To jest nikt inny jak Sako. No ale nawet taki Sako kosztuje tysiąc czterysta, więc nie ma lipy. I jeszcze tylko zanim zagramy meczyk, to chcę rzucić okiem na to, czy mamy takie nowe wyzwanie codzienne, bo teraz, wiecie, trwa ten okres drużyny, drużyny to, t, a to jest ten. O, czekajcie, co? To jest nowe, tego nie było. Jeden rzadki piłkarz UEFA Champions League osiemdziesiąt jeden plus. Dobra, udało się ułożyć to wyzwanie z kart, które posiadałem w klubie. Zapłaciłem tylko tysiąc osiemset monet za Lekomi. Powiem tak, wystarczą ekrany i będę, no, tu jest rzadki piłkarz, tu musi wpaść coś dobrego. Wiem, że tutaj niezłe karty dosyć przepalam jak Vasquez czy Rafinha, jednak mówię, cała ta drużyna prócz bramkarza jest niewymienna, więc zamieniam te niewymienne karty na monety. Mam nadzieję, że to będzie kilka monet. Jak będzie walkout, to już w ogóle masakra, bo jednak te karty troszkę chodzą, choć myślę, że ich wartość spadła ze względu na to, że już nie ma tego wyzwania o jedną taką specjalną kartę, ale z drugiej strony teraz wpada Cristiano Ronaldo, więc nawet nie wiem, czy będę chciał go wystawiać. Zła passa kontynuowana, a więc co, ocena osiemdziesiąt jeden? Jestem pewien, że będzie osiemdziesiąt jeden. Wiecie co, Hiszpania, bramkarz i Casilla, poważnie, osiemdziesiąt jeden. No dobra, jestem pozytywnie zaskoczony, bo kosztuje dziewięć tysięcy, czyli udało mi się zamienić te niewymienne karty na jakieś tam monety. Nie tego szukałem, ale lepszy ryc niż nic. Postanowiłem, że dzisiejszy odcinek rozpocznę takim składem. Tak, ponownie z Cristiano Ronaldo na ławce, ale to dlatego, że naprawdę dobrze bawiłem się tymi kartami w poprzednim odcinku, jednak tak jak mówiłem, no potrzebowałem lepszej defensywy, no ale zorientowałem się, że wrzucenie tutaj Van Dijk'a, Robertsona i Gerrarda to, to nie jest jakiś wielki wyczyn, więc mam nadzieję, że będzie odrobinę lepiej, no i oczywiście zagra... Wiecie, no chyba go wpuszczę od razu, choć nie, tak po czterdziestu pięciu minutach na boisko wejdzie Kruse i mam nadzieję, że pokaże coś ciekawego, no statystyki ma naprawdę wybitne, kurczę, niesamowite strzały z dystansu, podania. No oczywiście, to tempo, no ale jako środkowy pomocnik ofensywny wchodzący w siedemdziesiątej minucie, to po, w sześćdziesiątej powinno być naprawdę spoko. Okej, czas coś wygrać. Okej, okej, wcale nie zazdroszczę mu wszystkich <laughs> kart, tylko Gullita, Ronaldinho i Roberto Carlosa. Serio, Pickford? Wiecie co, naprawdę nie wiem, co powiedzieć o tym zespole. Po tym jak fut Champions grałem przeciwko kolesiowi, który, który też miał Prime Gullita, ale grał ciągle na wrzutki, no i <laughs> tamten Scream Fellaini. Czekajcie, czekajcie, bo on sobie po prostu biegł i czemu odcinek zaczynamy od lagów? Nie, nie podoba mi się to. Gdy robiłem S B C, to było wszystko w porządku. Dobra, tak w ogóle to ja chciałem powiedzieć, że nie sprzedałem Neresza. Nie sprzedałem go, ponieważ ja widzę w nim potencjał. Zagrałem nim już kilka spotkań, bo koniec końców ligę weekendową skończyłem, skończyłem na srebro dwa.
Wiem, niesamowity wyczyn, jednak dobra jest ta karta, choć nie ukrywam, chciałbym... Poczekajcie, Neres? O tym właśnie mówię, chciałbym mu zbierać na Neymara, ale jak patrzę, jak on kończy akcję, to tak się zastanawiam, czy warto zbierać na tego Neymara. Proszę, wyjdź z meczu, bo ja nie mam ochoty grać w takich lagach. No ale Neres, podobną bramkę zdobył w poprzednim odcinku, to jest taka jego idealna pozycja, zawsze, e, zawsze trafia z tego kąta i to mnie cieszy. Właściwie jak się tak patrzy na statystyki Neresa, to one jakoś nie odbiegają od Neymara. Neymar ma osiemdziesiąt cztery strzelania, ale wiecie, że Neymar to Neymar. Te statystyki na jego karcie są przekłamane. On potrafi strzelić praktycznie, praktycznie z każdego miejsca. No to jest ta jedna z kart stopu, że tak powiem. Tak samo Mbappé. Przecież on na tej karcie osiemdziesiąt siedem ma osiemdziesiąt jeden strzelania, ale każdy, kto gra Mbappé, powie, że na luzie ono mogłoby być ocenione na jakieś dziewięćdziesiąt. Co jest dziwne. Po prostu, czy tak powinno być? No właśnie, o tym sobie możemy podyskutować innym razem. A teraz Kruse! A myślałem, że wpadnie. Dziękuję bardzo, Rage Quit. Nie miałem ochoty tego grać ze względu na płynność. Wspaniały debiut Kruse, od razu wszedł na boisko, rywal wychodzi z meczu. Warto robić tę kartę. Okej, liczę na to, że to będzie prawdziwy mecz. <laughs> Nie mam zielonego pojęcia, kim jest ten prawy pomocnik. Jestem ciekaw, kto za niego pojawi się na boisku. Kurczę, muszę się zabrać za zrobienie tego Hendersona, no bo jako kibic Liverpoolu wypadałoby, po prostu wypadałoby. Oho, mam troszkę szczęścia. I Neres, McGeady spin, no ale Da Costa to już znacie z moich filmów, potwór na prawej obronie. Czasami nadal używam go jako super zmiennika, bo czas naprawdę fajnie jest mieć kogoś tak silnego, szybkiego. Mamy trzynaście minut, rywal nadal nie miał okazji do przeprowadzenia zmiany, mój plan działa. Ale pociśnijmy tym prawym skrzydłem, choć tutaj jest Van Aanholt. Nie zdzi- A to akurat jest ciekawe, że rywal specjalnie nie wybija piłki, by zrobić tę zmianę. Wierzy w swojego piłkarza. Florencji znajduje Pato, ale widzicie, znów Van Dijk, dlatego też trzeba to inaczej. Nie Berba spinem, tylko La Croqueta, heel to heel, podanie do środka, no i widzicie, kurczę, ja wam specjalnie mówię, co chcę zrobić, byście rozumieli moje plany. Chciałem przejść jak najbliżej, by później wycofać na ten piąty metr i właściwie wystawić do pustaczka tam chyba wbiegającemu Kruse, ale no, brakuje takiej płynności, I, ale nie, to chyba po prostu jest już po prostu, <laughs> ale ja się powtarzam, przepraszam, ale to dlatego, że że po pierwsze rywal atakuje i zdobywa bramkę, a po drugie no staram się, robię co w mojej mocy, a oczywiście nie wychodzi, bo to jest zwykłe immobile. Aha, wyzwanie, już rozumiem. No racja, bo jak się zdobędzie pięć bramek Włochami, to tam później się dostaje footswapa. Ale kończąc moją myśl, no ja się staram i nic z tego nie mam.
Kurde, nigdy tak długo akcji nie rozgrywałem. Kruse, fajny ruch, lewa noga. Alisson poważnie. Trochę przypał, nie ma co, jednak piękne uderzenie. Przepraszam, mój rywalu, ale serio, co tu się stało? Oj, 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 wbiega Henderson i kapitan prawie zdobywa gola na dwa do jednego. No ciekawie, ciekawie się prezentuje ta karta. Nie ukrywam, no, podobny do Gerrarda jest pod względem... No nie no, żartuję. Różnica jest ogromna i mam nadzieję, że jednak będzie grał gorzej od Gerrarda, że to będzie zauważalne. A teraz kartka dla Reusa. Ależ wybiegł Da Costą i to trzeba natychmiastowo wykorzystać. Tylko czemu Kruse, a nie na przykład Neres? Kompletnie nie... No i jeszcze w takim... Kurczę! Już widzieliście, jak tam Pato wybiegał, miał tunel pomiędzy obrońcami. Jeden strzał, jeden celny i jedna bramka. No to tylko pokazuje, że rozdaję karty w tym spotkaniu. Nie popełniam żadnych błędów, ale tak... Nie wiem, nie wiem, nie mogę się denerwować, bo tak jak mówiłem, ja w tym tygodniu wbijam elitę w FUT Champions, więc muszę, muszę być cholerną oazą spokoju, by to był ten weekend. Kruse fajnie przytrzymał piłkę i to jest kapitalne zagranie do Neresa, który nie umie strzelać z dystansu. No niestety, nie ma nawet co próbować. Ben Yedder, no ale doskonale wiedziałem, co on zrobi, dlatego też przesunąłem się leciutko De Geą, a on wiedział, do kogo podam, to jest Danny da Costa. Oj, Zlatan, wiedziałem, znów wiedziałem, że będzie strzelał na dalszy Ben Yedder, poprawka i teraz okazja do kontrataku, daleki wykop, Ronaldo wygrywa pojedynek główkowy, oczywiście, że tak, Pato już na skrzydle, ale niecelne podanie Kruse, dobrze w defensywie, oddanie piłki Brazylijczykowi, kurczę, swędzi mnie tutaj, ale atakujemy dalej, jest, nie ma spalonego. Kruse, dobry zwód, Ronaldo... <laughs> Co? Już chciałem powiedzieć, że lol, po co właściwie próbuję takiego wczesnego dośrodkowania. Teraz już wiem, to jest Zlatan Ibrahimowicz. Lewa noga, no chyba piszczelem to jeszcze uderzył.
Goal for the visitors, number eleven, Zlatan Ibrahimovic.
Nieprawdopodobny gol. No, czapki z głów dla mojego rywala, to jest, to jest czas. To jest czas, by Cristiano odpowiedział. Florencji wziął wszystko w swoje nogi. Ja to szanuję. Kruse do Cristiano Ronaldo. Karny cokolwiek. Gol! Kruse dwa dwa! Czy warto robić tę kartę? Odpowiedź brzmi tak. Nie no, ale poważnie, ze słabszej nogi, taki wolej. W samo okienko praktycznie. Strzeliłem od niechcenia, strzeliłem by strzelić, bo nie spodziewałem się, że piłka może wpaść. A jednak... No spalony. Kurde, bo się w kamyka zaraz zamienię.
Cyk, nad Balakiem. Cristiano Ronaldo, dragback, wbiega. Cyk, podanie to jest Neres, ale po, możecie mi odpowiedzieć na jedno pytanie, cholera? Czemu nie Kruse? Czemu Kruse nie szedł do tej piłki? Ja nie obwiniam gracza, ja obwiniam grę. To jest nie, niepojęte po prostu. Idealnie do niego ta piłka była zagrana i zamiast... Nie, po... ja tego nie kupuję, kurczę. Gerrard, jeszcze próbujemy zaatakować, nie ma faulu Van Dijk'a i niestety prawdopodobnie to była nasza ostatnia okazja. Robertson musi ścigać Royce'a, który no jest zmęczony, ale zapewne odda ostatnią dobrą wrzutkę. Cholera, i tak miało wyglądać moje podanie do Kruse, tak miało wyglądać mój... Jeszcze mnie uci... Nie udało się, nie udało. Pluję sobie... Wiecie co, nie, ja nie obwiniam siebie, bo to kompletnie nie jest moja wina, że ta piłka nie trafiła do Kruse, który zagrał naprawdę kapitalny mecz i polubiłem tę kartę. Na pewno nie będę miał po tej powtórki. No nie ma, nie ma powtórki tej zmarnowanej akcji, ale serio, to mnie tak boli, że na tyle rzeczy w tej grze nie ma wpływu. No idealna piłeczka po ziemi. Byłem pewien, że on ją przyjmie. To się nie stało i niestety porażka. Okej. Okej. Po prostu okej. Taki tam Messi dziewięćdziesiąt dziewięć, jeszcze Yashin Prime, no nie. Bo ja zawsze trafiam na niego w draftach, a pierwszy raz chyba w Division Rivals. Ja nie chcę. Cóż, mam Ronaldinho dla biednych. Jest to Neres, który wyprzedza Dawida Luisa i lobuje Jaszyna. On to robi! Niesamowite. W tak łatwy sposób pokonuje <laughs> Lewa Jaszyna. I to jest bramka. Bramka naszej nowej, młodej brazylijskiej gwiazdy, jeszcze ze swojej słabszej prawej nogi. Jestem zaskoczony, jak łatwo udało mi się spenetrować drużynę przy... Jestem zaskoczony, jak łatwo udało mi się przejść drużynę przeciwnika. Poważnie, jedna prostopadła piłka. On nie ma tam byle kogo, więc tym bardziej dziwne. Muszę uważać teraz. No nie, pusta bramka Ronald... Ale fart. I Gerrard. Jezu, co ja robię? Będzie żółta kartka dla, dla Marcelo, ja jednak atakuję. I zobaczmy, Florencji, podcinka do Cancelo. To miało pójść do Perisicia. I teraz piłka do niego trafia, mocne uderzenie spalony. No nie wiem, czy to nie jest czas, by umieścić go już na stałe na ławce rezerwowych i zbudować odrobinę inny skład. Oczywiście nadal z Cristiano Ronaldo, jednak bez Perisicia, bo powiem tak, wiem, że mówię pod wpływem emocji, ale ta liga weekendowa będzie takim ostatecznym sprawdzianem dla Perisicia. Gerrard, <laughs> chciałem powiedzieć, że brakowało mi takich podań, podań, no nie do końca, bo to miało pójść do Cristiano Ronaldo. Nie najlepiej broni ten Jaszyn. W draftach jest jakiś potężniejszy. Tak, tylko chciałem rzucić okiem na moją drużynę, bo tu mikrofon się źle... Nieważne. Dawno nie strzeliłem bramki z mojego schematu i to się nie zmienia. Perisic nie trafia z szóstego metra z główki. O rany. Ależ tutaj miejsca miał Figo. Rywal tego nie wykorzystał dopiero teraz.
Słupek! Mam nadzieję, że D H dotknął, bo się specjalnie nim ruszałem i kontratak, zobaczmy, ogromna przewaga. Perisic. Fajnie, fajnie. Cristiano Ronaldo, nie poszedł McGeady spin, czemu gra po raz kolejny nie rejestruje moich ruchów padem? Najgorsze jest to, że Anderson, Figo, no i tym razem gol. Oho, Kruse, pierwsza okazja po wejściu na boisko, dobre podanie do Cristiano Ronaldo, ten uderza z dystansu, fajny, opadający liść, jednak za, za nisko, za nisko to leciało. I Kruse powalczył, Ronaldo znów i tym razem Jaszyn broni. Strzelałem, bo no nie wiem, myślałem, że to jest spalony. Myliłem się, gramy dalej. Jest corner, jest centra, główka Milinkowicza Savicia i Jaszyn idealnie ustawiony. Świetnie, Sergiej. I teraz Neres. Jest, jest Ronaldo, wyczuty ten ruch, uderzenie. No co to jest na miłość boską? I proszę państwa, Kruse. Znów mamy Neresa, tym razem lepsze miejsce i Ronaldo dobija, jest. Dla takich momentów warto zapłacić te milion z hakiem za właśnie tę kartę. On wie, gdzie ma być. Swoją drogą świetna robota Neresze. No niestety przeciwnik ma teraz przewagę De Rossi. A my mamy przewagę w ataku trzech na cz-, właściwie czterech na trzech to chciałem powiedzieć, ale beznadzieja, po prostu beznadzieja. Florencji, masz tak kapitalne statystyki. Wiem, że nie jesteś Mbappé, ale ja oczekuję po prostu dobrego przyjęcia piłki. To chyba niedużo, prawda? No to musi być spalony. Wow. I tak naprawdę muszę pochwalić De Gea za ten mecz, bo wiecie, często na niego narzekam, jednak to spotkanie czysta dominacja. A teraz Kruse. Jakie on ma podania, to jest bajka, a Neres ma niesamowitego pecha. Wiem, że się powtarzam, ale bardzo fajnie gra mi się tym Kruse, tylko by... Figo, pole karne, brawo, nie ma spalonego, znaczy karnego. Sorry, już się gubię, bo chciałbym zdobyć trzecią bramkę, by po prostu już zakończyć ten mecz. Gerrard, Neres, Kruse, chciałem zagrać tak tyłem, nie udało się. Jeszcze Cristiano Ronaldo, zyskujemy czas, Milinkowicz-Savic, fajna, fajna piłka. Gerrard do Niemca, Kruse, no za wolno się zabiera, ale mamy to, mamy to. Jeszcze Kruse, wbiega Milinkowicz-Savic. Będzie gol? Jest! Neres, proszę państwa, Neres na trzy do jednego. On ma to coś. Stwierdzam, że on naprawdę ma to coś. No, żeby wygrać tutaj pojedynek główkowy, szacunek, niesamowity wyskok i on naprawdę przypomina mi Neymara. No oczywiście, ma trzy gwiazdki słabszej nogi, ale Daje mi dużo frajdy. No i co, zdobędzie kolejną bramkę, czy to będzie gol numer cztery? Może teraz kilka sztuczek? No nie, nie udało się, szkoda. Ale to będzie ostatni gwizdek, proszę państwa. No jest wygrana, no w miarę podbudowany jestem przed FUT Champions i podjąłem decyzję. Dawid Neres z nami zostaje, on wystąpi w lidze weekendowej i jestem ciekaw, czy wytrzyma ze mną te trzydzieści spotkań, bo wy wiecie, że ja potrafię kogoś chwalić przed FUT Champions, a w trakcie ligi wyrzucam go, jednak dwie bramki. Dodajmy do tego asystę, bo gdyby nie Neres, to Ronaldo by nie strzelił, więc ja to notuję jako asystę. Kapitalny występ. siedemnaście meczów, dziewięć bramek i trzy asysty. No według mnie to jest naprawdę dobry wynik, patrząc na to, z kim on gra. No jest obok niego Perisic, jest Ronaldo, właśnie Cristiano, tak dużo asystuje, troszkę mniej strzela. Przed jego sprzedażą, tą pierwszą, to miał odrobinę lepszy wynik, ale to nadal jest C R siedem, no i kurczę ten Kruse. Naprawdę zróbcie go sobie, bo ta karta naprawdę daje mi frajdę. Myślę, że to może być piłkarz, który pomoże mi zdobyć dwadzieścia trzy, a może i więcej zwycięstw. No naprawdę nie mogę się doczekać już piątku. Naprawdę tak pierwszy raz od dłuższego czasu czekam na ligę weekendową i mam nadzieję, że to jest dobry znak. Może wzmocnienia jakieś jeszcze nadejdą w ten czwartek, no ale nagrody nie będą jakieś wybitne. Nawet nie będę miał wysoko ocenionej kar-, no, to nieważne. Tam jakieś paczuszki za FUT Champions, postaram się coś zrobić w Division Rivals. Tak nawet myślę, czy jest sens tutaj coś wzmocnić. Ja dziękuję wam za oglądanie, wiem, że odcinek chyba troszeczkę trwał, no ale chyba nie macie nic przeciwko takim dłuższym odcinkom. Życzę wam miłego dnia i do zobaczenia jutro w kolejnym filmie. Pozdrawiam, cześć!